Dobra, było nagranie o M120 M4 CNG Supero, także czas teraz na M121M Mastero. Przód taki sam, także tutaj teoretycznie, zresztą o, mamy nawet dwa, stoją obok siebie. Pytanie tutaj od jednego z oglądających, czym się różni Mastero od Supero? No więc patrząc na przód, no wyglądają niby tak samo, nie? Tak jak stoimy z daleka, ciężko stwierdzić różnicę, ale zaraz Wam tutaj pokażę. Najważniejsze co, jak popatrzycie sobie od boku na autobus, raz, że jest różna wysokość linii okien, to jest jedna sprawa, ale dwa najważniejsze, widzicie, tutaj na dachu nic nie ma, może Wam pokażę od spodu. W Supero, jak się da otworzyć, no nie da się otworzyć, pewnie jest zamknięte. W Supero butle CNG znajdują się pod podłogą z racji tego, że jest wysokopodłogowy. Natomiast w Mastero CNG butle znajdują się na dachu i potem najłatwiej jest rozróżnić. One są co prawda niższe niż w Vecto, no ale jest ta łódka na dachu, także potem najłatwiej rozróżnić. I teraz mamy tak. Z boku widzicie niższa linia okien. Mamy, o, niska podłoga w pierwszych drzwiach. Z tyłu już będziemy mieli stopnie, tak jak normalnie w Supero. Tak wygląda Mastero w środku. Teraz przejdę do Supero, Wam jeszcze pokażę, żebyście wiedzieli. A za chwilę nagram. Z tyłu tutaj nie ma różnicy. Tak samo wygląda i Supero, i Mastero. Mamy Mastero po prawej, Supero po lewej. Nawet dwa. Widzicie, niska linia okien. Widoczna właśnie butla na dachu. Tutaj mamy wysoką linię okien. Stopnie w środkowej części. W pierwszej części. Kabina jest taka sama. Przynajmniej czysto teoretycznie. Także z najważniejszych, i tutaj to, co mówiłem na wcześniejszym nagraniu o Supero. Widzicie, mamy napis Mastero i jest to Mastero. Numery taborowe od 677 do 684 oraz mamy Supero. Numery taborowe od 667 do 676. Mimo to, że jest to Supero, to jednak znaczek jest Mastero. Także z takich różnic to właściwie byłoby na tyle. Czyli wysoka podłoga, niska podłoga, butle na dachu, butle pod podłogą. I co? No oczywiście rok produkcji, chociaż one są podobne, akurat Mastero jest troszeczkę młodsze, bo Supero jest 2006, Mastero jest 2007, czyli są to ostatnie Jelcze. Najwyższe numery taborowe w rzeszowskim MPK, jeśli chodzi o Jelcze. Wygląd z przodu, tak jak mówiłem, to samo, z tyłu to samo, natomiast od boku najłatwiej właśnie rozpoznać po wysokiej linii okien. Chcieliście porównania? Proszę bardzo, oto porównanie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne nagrania.